Kiedy chodzisz po świecie, zwiedzasz siebie. To przed sekundą przyszło takie określenie. Być może będzie łatwiej zrozumieć to yy, uświadomienie. Człowiek jest kosmosem zwiedzającym siebie. Chodząc po świecie, chodząc po, po kosmosie, po wnętrzu kosmosa, kosmosu, zwiedzasz to, co stworzyłeś, bo jesteś kosmosem. <laughs> Śmiesznie to brzmi, kiedy się to mówi i kiedy pozostaje to tylko postrzeganiem na poziomie umysłu. Wtedy, wtedy to się wydaje kompletnie bez sensu, kompletnie abstrakcyjne, kompletnie nawiedzone i kompletnie what the fuck, mówiąc, mówiąc krótko. Natomiast mówimy tu o pewnym uświadomieniu. Po prostu uświadomieniu sobie. To jest tak jakbyś, to jest yy, przykładowo, kiedy śpimy, yy, nie zdajemy sobie sprawy, że jest to sen. Dopiero kiedy się obudzimy, przychodzi uświadomienie, że aha, tamto to było sen. Zatem pozostawanie w, w wymiarze umysłu, czyli y, mentalnych form, które uznają i oceniają, e, kosmos zwiedza sam siebie, hmm, nawiedzone, etykietka. Kosmos zwiedza sam siebie, e, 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 no nie rozumiem, nawet sama, nawet sama, sama etykietka e, pod tytułem nie rozumiem jest, jest taką samą etykietką, jak, jak rozumiem. To są, to są również etykietki na poziomie umysłu i żadna się nie różni z tym. Nie różni się tak naprawdę w obliczu, w obliczu tego uświadomienia. Wyobraźcie <laughs> sobie, że nawet etykietka rozumiem pozostaje etykietką. Może być etykietką, bo co rozumiem? Jestem kosmosem, który się, się zwiedza? Tak, to jest do, do zrozumienia bardzo proste. Na poziomie mentalnym jest to bardzo proste do zrozumienia, więc, więc wiele umysłów będzie takich, które powiedzą, uznają, opatrzą tą sytuację, czy to tą rzeczywistość, która do nich przyszła, opatrzą etykietką y, rozumiem i nadal, ale nie będzie uświadomienia. Więc etykietka rozumiem, a etykietka nie rozumiem jest tak naprawdę tą samą, y, tą samą płaszczyzną umysłowych form. Ale to, co chcemy tutaj osiągnąć i to, co jest, jest, <laughs> jest po prostu spełnieniem całego kosmosu. Całego kosmosu. Cały kosmos na to czekał, żeby móc stać się świadomym tego, co stworzył. Więc i poprzez tak zwanego, bo to jest kolejna etykietka, tak zwany człowiek, poprzez tą istotę, jaką jesteś, wszechświat jest w stanie osiągnąć samoświadomość. I wtedy przychodzi uświadomienie, że zwiedzam siebie. Zwiedzam wszystko to, co stworzyłem. I co? Oh. I wszystko. <laughs> Zwiedzam siebie, widzę siebie, jestem sobą, jestem tylko ja. I to jest takie euforia na początku przychodzi, taka no mocna, ale później to jest przecież tak, uh, tak naturalne, tak oczywiste, tak piękne, tak swobodne, tak lekkie, tak, że chce się chodzić. Ja w ogóle yy, teraz <laughs> nie, może skończę to nagranie, a, a teraz wam powiem, co się działo ze mną w przeciągu ostatniego, o kurde, nie wiem, który jest nawet. Jest jakiś dziewiąty czy dziesiąty. Wtorek bodajże jest dzisiaj. <laughs> Kosmiczna abstrakcja. Bo musi, mu, chciałem wyjść troszeczkę naprzeciw yy, yy, wam i powiedzieć wam, co się tutaj dzieje po prostu, bo jest kilka nagrań do nagrania, w sensie, w sensie już nagrane są do, do zrenderowania i umieszczenia w sieci, yy, ponieważ Ale myślę, że najpierw musicie usłyszeć, co tak naprawdę się tutaj dzieje, bo tamte, tamte nagrania są zasadnicze, są mówione z tego samego miejsca, natomiast ja chcę, żebyście wiedzieli, co, co, jaka transformacja tutaj zachodzi, więc będziecie oglądali te, te filmy troszeczkę z inną już, już świadomością tego, jaki proces przechodzę. Więc <laughs> to tak kończąc to nagranie, w którym chciałem ci jedynie powiedzieć, że, że zwiedzasz sam siebie, kiedy chodzisz po świecie. Oglądasz sam siebie, bo, bo wszystkie f- <sighs> bo wszystkie formy, które możesz postrzegać, są tobą. Wszystkie. Za, po, za pośrednictwem ciebie wszechświat doświadcza siebie i w języku jest to rozdzielenie, bo jest wszechświat i jestem ja. Nie. Są inne formy i jestem ja. Nie. <laughs> Człowiek jest miejscem, jest kosmosem, ale jest to miejsce kosmosu, w którym ten kosmos zyskuje samoświadomość. I, za, i poprzez tak zwanego człowieka, jednostkę ludzką, ogląda sam siebie.